Nie poradzę sobie bez niego, bez niej. Nie poradzę sobie sam, sama. To przekonanie bardzo często słyszę od osób, które tkwią w toksycznym i przemocowym związku. Dzisiaj rozmawiamy o rodzajach zależności w związku. Poczekaj do końca, bo ostatnia jest najczęstsza i najcięższa. Pierwsza zależność to zależność finansowa, bytowa, materialna. Bez względu na to, jak ją nazwiemy, na pewno wiecie, o co chodzi. Bardzo często dostrzegane zjawisko w momencie, kiedy para wspólnie zaciąga kredyt hipoteczny i wspólnie wiedzą, że są od siebie zależni bytowo i finansowo, ale też bardzo często spotykane w momencie, kiedy pojawiają się dzieci, kiedy para ustala, że tata tego dziecka będzie utrzymywać dom, a mama będzie zajmować się dzieckiem i wtedy mamy do czynienia na przykład z zależnością partnerki od partnera. Druga zależność to zależność rodzicielska i ma miejsce wtedy, kiedy jeden z rodziców zostaje w związku, ponieważ obawia się, że po rozstaniu nie poradzi sobie w codziennej organizacji obowiązków i wychowywaniu dzieci. Najczęściej ten problem pojawia się u kobiet, bo to one najczęściej sprawują opiekę nad małymi dziećmi. Pamiętaj, że wychowywanie dzieci to prawa i obowiązki obojga rodziców i te zasady po rozstaniu powinny być ustalone. I najcięższa i najtrudniejsza w wyjściu z toksycznej relacji zależność to zależność emocjonalna i ona może trwać naprawdę latami. Osoba zależna emocjonalnie buduje poczucie własnej wartości na tym, jak postrzega ją partner i jak bardzo on jest zadowolony z tej relacji. Taka osoba postrzega partnera za bardziej ważnego, bardziej wyjątkowego, wartościowego, decyzyjnego, mądrzejszego od siebie. Czuje, że nie może żyć bez partnera i zachowuje się tak, jak on tego oczekuje. Pamiętaj, zależność emocjonalna, inaczej uzależnienie emocjonalne, jak każde uzależnienie, wymaga pracy terapeutycznej.